Mówią starzy Kaszubi, że na dnie zatoki, między Rewą a Mechelinkami, leży zatopiony kościół. Stał kiedyś na brzegu, gdzie morze kończyło się piaskiem i modlitwą, lecz ludzie stali się chciwi i zapomnieli o Bogu i o świecie. Pewnej nocy przyszła burza, jakiej nikt nie widział. Fale wdarły się na ląd, a ziemia zadrżała. Rankiem po kościele nie zostało nic, tylko głęboka woda i krążące mewy. A gdy morze gniewne i wiatr tnie jak noże, wtedy z głębi słychać dzwony, ciężkie, głuche, jakby wołały o skruchę. Rybacy powiadają, że to dusze dawnych mieszkańców modlą się tam pod falami, a kto usłyszy te dzwony, ma nigdy nie lekceważyć morza.